Witam, witam, witam. To czwarty odcinek z serii Draftciarz na moim kanale. Dzisiaj kolejne wyzwanie. Wybieramy najczarniejszych zawodników, naj, no najczarniejszą skórę u nich, jaka jest. Oraz y, robimy draft Ligę jeden, y, czyli Liga Francuska. Może najpierw polecimy z tymi czarnymi, ponieważ to będzie najprostsze. Tak, no to zaczynamy. cztery trzy trzy atak. Formacja. No i tutaj naj, naj, najczarniejszy jest chyba Coutinho. No, jest ten. Tutaj moim zdaniem Neymar zwykły, szkoda był to ty Ronaldo. Mm, tutaj no chyba Hulk. Ciężko stwierdzić. No tutaj Banega zdecydowanie. Tutaj no Guarin, tak. Ale fajnie się nam atak zrobił w brazylijski. Tutaj no Dembele albo Fernandinho. Nie, Ndoye. Ndoye jest najczarniejszy. Tutaj no to Baba. Tutaj to Zuma, chociaż szkoda był Beckenbauer. Tutaj to jest Rami. Mm, ciężko stwierdzić, ale wezmę Gaspara. Mm, no Mandanda. Tutaj Mandanda, tutaj to chyba będzie Keylor Navas. Tutaj Ferreira. Mm, Nal, Thiago, Naldo, tak. Naldo albo nie, dobra, Naldo. Dodo. Mm, Tep. Stary albo Stary. Słuchajcie, zdjęcia swoich draftów. Zdecydowanie niektóre. Tutaj wstawimy. Słuchajcie, zdjęcia swoich draftów. Tutaj Defo. Piszcie, co trafiliście w paczkach, co chcielibyście trafić, wasze najlepsze karty, składy. I piszcie pytania do Q and A, challenge, jakie chcielibyście zobaczyć. No i tutaj to Otamendi. Mm, Llorente, moim zdaniem. Coman, zdecydowanie szóstki, szóstki, piątki. Tutaj Mario. No tak wygląda nasz skład. Jeszcze coś pozmieniam, na przykład wstawię sobie albo nie. Hmm. Za bardzo nic nie ma co zmieniać. Płacę. To podnosi szybko zapytanie. Dobra, to Mm. Nie, biorę Komana tutaj. I tak wygląda skład. siedemdziesiąt siedem zgrania, osiemdziesiąt dwa ratingu. Mm. Myślę, że nawet udany. Szkoda tej Toty Ronaldo i tej legendy Beckenbauera, że nie byli najcelniejsi, no ale cóż. Tak wygląda nasz skład. Tutaj atak brazylijski, obrona francusko, B B V A, angielsko, taka i bramkarz z Francji z Ligę. Ale ja bym wolał, żeby on się trafił w, w składzie francuskim. Tutaj najlepszą formacją jak dla mnie to dobra, niech będzie trzy pięć dwa. No i tutaj nie mamy nikogo, ale bierzemy Inzaghiego. Zawsze to nam da jakieś zgranie. Nie ma nikogo, więc biorę Martiala. Jest tylko Bar-, Barrada. Więc Barrada trafia do naszego zespołu. Tutaj znowu nie ma nikogo, to bierzemy sobie Cuadrado, no bo te pięć gwiazdek sztuczek. No jest Diarra oraz Matuidi, ale Matuidi jest lepszy. Tutaj znowu nie ma nikogo, czyli Afonso biorę. Tutaj znowu nie ma nikogo, więc a nie jest Francja, Darder. Ja tylko biorę tutaj. No nie ma nikogo, ale to ze względu na to, że jest Polakiem, wezmę Rybusa. Tutaj też nie ma nikogo. No to Naldo. Po raz drugi. Umtiti. Bramkarz jeszcze. Bramkarz nie ma, to biorę Luxa. Jest trap, jest trap, jest dobrze. Tutaj jest Van der Wiel. Mm, Aurier. Także dwójka prawych obrońców z mm, tego P S G. Tutaj nie ma nikogo, ale jest Kurzawa, to może pójdziemy z Rybusa. Naismith po Inform. Mm, Wijnaldum. Tutaj no to nie ma nikogo, o ile się dobrze widzę, no to Messi Hero. Tutaj też nie ma nikogo, więc biorę Royce'a i Higuain.
Douglas. Rieder. Brakuje nam dwóch zawodników. Także zaczynamy od nowa. cztery trzy trzy formacja, to będzie dru- druga próba. Ruffier. Gervinho. Mm, Di Maria. Hmm. Neymar. Kevin Prince Boateng. Montolivo. Verratti. Debuchy. Caulker. Hmm. Nie ma, no zabiorę Marocha. To mógłby Kurzawa, tak jest, ale jest Roberto Carlos, więc biorę Roberto Carlo-, Carlosa. Tutaj to mogę wziąć sobie Navasa, bo już mam Ruffiera. Tutaj wezmę sobie no Mathieu. Mm. Hummels. Iniesta. Pardo. Zlatan Ibrahimowicz, Inform dziewięćdziesiąt pięć. Mm. No Mandanto. Pójdzie na obronę. Kościelny. Hmm. Griezmann. Nie, nie zrobimy. Sanchez. Mirallas. A tutaj Perisic. Dobra, słuchajcie, wyszło nam osiemdziesiąt zgrania i osiemdziesiąt pięć ratingu. Więc po raz kolejny się nie, ubra-, nie udało. Więc zaczynamy od nowa, to będzie ostatnia próba w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się nie uda, to prze-, przerzucę to do następnego. Mm. Dobra, bierzemy turę. Dalej robimy. Nie ma nikogo. Tutaj mógłby Zlatan wpaść. Nie ma Zlatana, ale jest Dos Santos. To będzie Dos Santos. Żeby był za lepszych zawodników. Jest Ben Arfa. Jest dobrze. Barrada jest.
Diarra, Zanetti, Viscardo, Rondo, Yanga Mbiwa, Maxwell, może jeszcze jakiś bramkarz. No dobra, jest trzech, ale tutaj musi być jakiś dobry trap, jest step. Tak, obrona jest już cała. I ofensywni pomocnicy już też są. Coleman. Mm, tutaj nie ma nikogo, więc biorę Clarka, drugą zieloną kartę. Verratti. No i tylko teraz napastnicy. Dobra, Kevin De Bruyne. Corona. Feghouli. Mondi. Ndoye. Miller. Inform. Aubameyang, Mod i Aspas. To była moja najlepsza próba. dziewięćdziesiąt jeden zgrania, osiemdziesiąt jeden ratingu. Najlepsza próba zdecydowanie. Lepszej nie miałem. Także no myślę, że było dobrze. Ale jeszcze dwójkę napastników, czyli na przykład Lacazette i Ibrahimowicz mogliby się trafić. Oczywiście tutaj mogłem wybrać sobie Van der Wiela no, zamiast, zamiast, zamiast Zanettiego. Ale wziąłem Van der Wiela, także to wszystko dzisiaj i cześć.